Yo, siemano, z tej strony tutaj Klimatyzator, a dziś pogramy sobie w grę Gore Box. A mamy nowy update właśnie z tutaj i nowe strzykawki są tutaj.
Dłużej po prostu.
O tak. My tutaj później i a po tym właśnie dajmy człowieku to na do końca.
Musimy się pospieszyć.
I nowe strzykawki, o kurde. Ej, nawet jest pomocnik. Nie, dawajmy tego, to jest trujący na świecie, a nie, co to mi bierze? Ale dobra. Ale dobra, to będzie...
Jala Bela.
To będzie do... Do... To później dajmy.
Jeszcze trochę.
A dobra, spełnimy sobie człowieka. Ej, jaki szary dres! To nie jest szary dres, tylko to jest ten. Dobra, zacznijmy strzykawkę tej właśnie. Dobra, dodaj. O, basa swoje, gościu. Masz przerąbane. A my se do... O!
Dobrze.
Dałem mu. Nic mu się nie stało.
Sebastian.
Zamroził się chyba. On chyba się zamroził, widzowie. O nie! Dobra. To jeszcze tak jest? Ej, dobra, dajmy to do końca filmu. Do końca filmu. Nie, to jest chyba... To jest chyba mu... E, co to niby za strzykawka? Nie wiem właśnie. Nie poczytałem go, ale nie poczytajmy. Tylko ten. O, człowieku. O kur... O, co jest? Umarł. A bo to jest strzykawka tego, umiera... Zasy...
Bela.
Dobra, musimy popomóc. Dobra, czas, żeby mu dać strzykawkę. Albo krwi dostał! Albo stracił krew. No dobra. No. Tu. Człowieku, żyj. Żyj, żyj, proszę cię. No jak jeszcze nie umie wstać.
Jest zgodny.
Ach, chodź tutaj, człowieku.
Masz swoje przeklęte karty.
Bo zaraz ci...
Cezary.
No nie możeś ty umarł, no człowieku, mać. Dobra, ten mamy go w dupie. Dobra, teraz dajmy drugiego człowieka. Ej, coś ty taki... Ej, coś ty taki wy... Co ty... Czemu ty masz długie włosy? To powinieneś być kobietą. Dobra. A teraz czy... O kurde. Dajmy to truciznę. O matko. Tak to już mega hardkorowe będzie. No człowieku, niestety... <coughs> Umrzesz z tego trzy kawki. Jeszcze nie ma straszku jeden. Pyk!
Czy on traci przytomność? Pa, zasypia się. Pa, co on robi? O, pa, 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 pa. Papa nie może już wstać, udaje dzieciaka. Dobra, pomo... pomo... Bądźmy takim pomocnikiem. Pyk. Tutaj taki ten. Taki fajna strzykawka, stary. To jest na doktora. No, wyszedł nowy update, że są strzykawki. No właśnie. Chyba wcześniej była stara wersja gore box, ale to nic. No czemu ty nie po... Poczekaj, ja ci coś zrobię. Yy, pyk. No wstań ty jełopie! Wiesz co? Daję ci to. Miarka się przebrała, gościu. Czy go on, czy on go spali? Nie może on go spali. Ta strzykawka go spali. <gasps> O nie, to jest maksymalnie serce. I co? Co się stało? Nic się nie stało. Nie, dobra. Dobra. Dobra, ciebie trze- trzeba, człowieku, cię skasować. Bo będę miał laga właśnie. Będę miał maksymalnie... No znowu brązowy! Okej, dobra. Dajmy taką... O nie, strzykawka truciznowa. To jest na niebezpieczna strzykawka. A na... A później dajmy. O tak, to właśnie mu dajmy. O kurde. <coughs> No właśnie po co bie, biorę ten. No chłop, no jełopie. Miarka się przebrała. Co? Mam tu jeszcze strzykawkę? Czekaj, dajmy mu jeszcze raz. Bo nie, czy już ma tego do cholery. Nie, nie chcę się strzykawkować. A, jeszcze raz traci przy... Jeszcze! Dobra. Chłopie, chłopie! Musimy cię uratować, musimy cię uratować. No chłopie, no nie wstaw! Wstaw, wstań, chłopie! No wreszcie też ty wstała, a te, a te dwa nie potrafili. No nie mów, że ty jeszcze nie umiesz.
Dobra, skasujemy cię, chłopie, bo ja nie wiem co z tobą, z tą... Poczekaj. No zdo...
It's fine. I surrender. You win.
No, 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 no. Nie wytrzymam z nich. Ten co? Ej, ty już więcej krwi już dostał? Więcej krwi miał. Coś więcej krwi wyleciało. Dobra, o nie, ja się boję, boję się tego. Użyj. Ja się na maksa się boję. Chłopie, ty umrzesz chyba. No jednak nie umrzesz. <laughs> To jest strzykawka. Chyba pistoletowa. Nie wiem. Dobra, dajmy mu.
Hello.
Coś taki. <coughs> Dobra, mit obalony. Nie polecam. O, pa, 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 coś. Dobra, dobra, jednak ten. Jednak mu. No dobra, mit nieobalony. Mit nieobalony, bo, bo ja myślę, mit obalony, a tu już zasypiał się już. A już się zasypa. Zasypia. No, no uśpił się, nachlał się. Kurde, jakie jeszcze... Jeszcze sporo strzykawek mamy. Uuu. Czekaj, to już używaliśmy. A czekaj, tego nie uży... Ej, tego nie używaliśmy, tego... <clears throat> tego żółtego. Co to nam daje? Gówno, nie wiem co to jest. Bierzemy to i czekawkujemy go. Chłopie, jeśli jeszcze raz będziesz tak... <clears throat> tak zawsze... <clears throat> Iż ten, nachlasz się, to ja się... To ja już odinstaluję grę. <clears throat> Zobacz. No, no już. Dam ci chyba. Nic mu się nie stało. A bo to jest dobra strzykawka. Dobra, daj ci, daj ci tego. Jesz. Dobra. O fuck. Nie, do, nie, to jeszcze mamy sporo strzykawek, to nieważne. O Boże, jak mi się... Dobra, myślałem, że mnie nogę mnie... <clears throat> Bo nie wiem, co to jest za strzykawka. To jest chyba trucizna, czy nie?
Mam plan. Zostaniemy tu do wiosny, a później przedostaniemy się do Tam będziemy opiekować się chorym.
No nie, on zasypia się? Bo ledwo, bo ledwo... Nie, dobra, nie, nogi trzymają.
Tak wygląda życie.
<clears throat> To już używaliśmy, ale nie wiem czemu, ale chyba nie pamiętam, że tego używałem. A w sumie, poczekaj.
Zimą będę się najmował do różnych zajęć.
Nie, poczekaj, poczekaj. No, spróbuj tylko, no spróbuj.
Pan wstąpi wiosną.
Spróbuj tylko. No spróbuj tylko.
Zaczniemy od nowa.
Czekaj. O! Zasnął się. A mówię, dobra. Pomocy, ratunku. Trzeba go uleczyć. Nie mnie, tylko jego. <clears throat>
Tak się nie da pracować.
Jup, na głowę. No weź.
Co jest?
No czy ty nie... No patrz. O, dobra, dobra, dobra. Chłopie. Je... No. No, no dać mu jeszcze raz tą... Dobra. Więcej ciekawek mu dam.
Tego się nie je. Mamy orzechy, ser, dżem, śmietanę i kiełbasę.
I... I. Jeszcze. No wstaj ty jełopie, toś dałem ci więcej krzykawków. No, ile jeszcze zostało? Cztery. Nie, pięć? Cztery!
Idziemy na polowanie.
A ja nie wiem czemu, czemu. No co? No co? To jest nerka czy nie? No co nerk? O co ci chodzi, nerk? No co już te <laughs> robisz? Coś to jest dobre. Dobra człowieku, trzeba cię skasować, bo już naprawdę nie mam tą siły.
Myślisz, że trochę powinien być za długo?
No te czekawki też. Bo muszę już jechać się z tymi chłopami.
Biję się z tym panem, rzekł Times, wskazując na Duncana.
Najgorsza strzykawka na świecie?
Jesteś jego chłopcem.
Nie!
Ja również, dodał Times.
Nie!
I dopiero za odparł
Już się boję, że on to, że on wybuchnie. Już to czuję. Mamy takiego człowieka.
Ja również pojedynkuję się z tym panem, powiedział Times.
I co teraz?
Tak, panie merze, jest zwinięta i
No. Pyk.
proszę zadzwonić, gdyby ktoś ich zobaczył.
No nic ci, nic ci stało, chłopie, łopie. Ale, do, ale dostał.
Minęły dni.
No, krew mi zaczyna lecieć.
Zatem Jim
Jakiegoś strzykawki. To już używaliśmy, to też to...
Saint-Vincent przy żebraku.
Plod? Bo to ja nie wiem.
Idziesz ze mną?
Nie.
Zaraz do mycia, okej?
Okej. Okay. Nie wstawaj. Nie wstawaj. No ty już masz oko z...
No nie, czemu?
Nie zrozumiałaś?
Co ty mówisz do mnie? Jak The Rock. O! O kurde, jak ty wyglądasz, chłopie? <clears throat> No stop!
Owce były
Co to było? Co to było?
bezpieczne.
Co to było? Przepraszam, co się tu stało? Ja nic mu nie zrobiłem.
Owce
Wyrwałem mu nogę? Nie, wyrwałem mu...
były bezpieczne w zagrodzie, dzięki czemu pasterz nie bał się.
Wow. Co? Jezu, jaka to jest porąbana gra w ogóle, nie wytrzymię zaraz. <coughs> Uleczymy siebie. Bo dlatego. No co ty się... Nie może... Nie, dobra. Ciekawe jak dajmy... Ej, czekaj, ja, ja będę w szoku, jak dam mu tę strzykawkę. Czy będzie na maksa żył. Strzykawka mu to uratuje.
Co ci jest?
Zobaczymy. Trzy. Klikajcie łapkę w górę i subskrybujcie, bo niedługo kończę. Trzy, trzy, dwa, jeden, start! No. Wstaje?
Po co mówiłem, że śpi i zmarł?
W życiu nie wstaje. W życiu.
Nie jest tu.
O, nie, nie, kurna, nie! Zostaw mnie, zostaw mnie ogień! A, to się pali! Ja pieprzę!
I odzwoniliśmy wszystkie wioski w promieniu czterdziestu kilometrów.
No czemu ty nie... Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Co jeszcze możemy zrobić?
Co to była za bomba?
Nocą jest ponad trzydzieści stopni mrozu. Ja też rozpalić ognisko. A jeśli zejdzie lawina?
Co mu się dzieje? Czy jak to przejść?
Jeśli
Nie bije mi serce!
wiesz, gdzie on jest?
Dobra, spróbuję się zabić.
Schronisko Molina. Że też na to nie wpadłem. Sebastian uwielbia to miejsce. Jak tam dotrzemy?
Ty nie umarłeś jeszcze?
Wyciągaj swoją maszynę.
Dobra. Czas ciebie. A, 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 na wysokości. O! A! Kurna mać. On już ledwo na nogach chodził. Dobra widzowie, ja już wam kończę fi- ja już wam kończę wam film. Do zobaczenia. Hejla, elo. Siemanko, siema.